Cześć, z tej strony Marcin. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat tego, jak radzić sobie z trudnymi i z wymagającymi sytuacjami w Waszym życiu. Być może jesteście właśnie po rozstaniu, po kilkuletnim związku, być może niedawno straciliście pracę, a może jest w Waszym życiu jakiś konkretny obszar, w którym chcecie się poprawić i czujecie się w tym momencie sfrustrowani sytuacją, w jakiej się znajdujecie. Być może czujecie się sfrustrowani tym, że nie rozwijacie się w takim tempie, w jakim chcielibyście się rozwijać. Jeżeli jesteście w tym momencie w obliczu jakiejś trudnej sytuacji, jeżeli stoicie przed jakimś trudnym wyborem, w dzisiejszym odcinku powiem Wam, jak warto do tego podejść, jak ja podchodzę do tego typu sytuacji i przede wszystkim, moi drodzy, przedstawię Wam dzisiaj 3 konkretne obszary, na które macie wpływ tu i teraz. 3 obszary. Jeżeli zwrócicie na nie uwagę, jeżeli zaczniecie zwracać na nie uwagę właśnie w kontekście mierzenia się z takimi trudnymi i wymagającymi sytuacjami, jestem pewien, że zaczniecie postrzegać te sytuacje w inny sposób, zaczniecie sobie z nimi radzić lepiej, efektywniej i przede wszystkim poczujecie, że macie kontrolę nad swoim życiem. Poczujecie, że macie kontrolę nad tymi sytuacjami, a nie, że trudne sytuacje kontrolują Was. Poczujecie, że to Wy decydujecie, co robicie z daną sytuacją, a nie działacie pod wpływem emocji, pod wpływem tego, gdzie zawieje wiatr, czy pod wpływem tego, jak się czujecie w danym momencie. Także jeżeli ten temat Was interesuje, to serdecznie zapraszam do oglądania. Moi drodzy, w życiu każdego z nas pojawiają się trudne i wymagające sytuacje i to, w jaki sposób radzimy sobie z tymi sytuacjami, w dużej mierze determinuje to, gdzie jesteśmy w naszym życiu, w jakim tempie się rozwijamy, no i czy realizujemy te wszystkie cele i marzenia, które są dla nas istotne. Więc dzisiaj chcę się z Wami podzielić tym, jak ja staram się postrzegać takie właśnie trudne i wymagające sytuacje i przedstawię Wam 3 obszary, na które macie realny wpływ w kontekście jakiejkolwiek sytuacji, jaka Wam się przytrafia. Często mamy taką tendencję do zwracania uwagi na te rzeczy, które nie wychodzą, na zagrożenia, które wiążą się z trudnymi sytuacjami. Często mamy jako ludzie taką tendencję do skupiania się na rzeczach, na które nie do końca mamy wpływ. Skupianie się na tym, ile masz lat, skupianie się na tym, z jakiej rodziny pochodzisz, skupianie się na tym, że 2 lata temu zostawiła cię dziewczyna, że 5 ostatnich facetów, z którymi się spotykałaś, było dupkami. To już nie ma znaczenia. Nie masz wpływu na sytuacje, które zadziały się w twojej przeszłości, nawet jeżeli wywołały one w twoim życiu lawinę negatywnych sytuacji, nawet jeżeli wywołały one w twoim życiu wiele niedobrego, to nie masz już w tym momencie realnego wpływu na to, co było, więc Odetnij kupony, nie ma sensu się w tym momencie na tym skupiać. Nie mówię, że od jutra masz się stać ignorantem, że masz się stać kompletną ignorantką, że masz przestać czymkolwiek się przejmować, ale to, do czego chcę Cię zachęcić przez ten odcinek, to jest to, abyście skupili się na tym, na co macie realny wpływ. Na co macie realny wpływ? Pierwsza rzecz, na którą macie realny wpływ, to jest wasza percepcja. To jest to, jak postrzegacie daną sytuację. Weźmy sobie za przykład zwolnienie z pracy. Możesz postrzegać zwolnienie z pracy jako zagrożenie. Możesz postrzegać zwolnienie z pracy jako ryzyko, że być może nie znajdziesz pracy w tej samej branży, być może nie znajdziesz tak samo płatnej pracy, być może nie znajdziesz pracy, w której będziesz się dogadywał z ludźmi tak samo jak w poprzedniej pracy, być może będziesz musiał zmienić stanowisko. Możesz skupiać się na tej otoczce związanej z wszelkimi zagrożeniami, które wynikają z tego, że straciłeś pracę, a możesz spróbować postrzegać to jako szansę. Jako szansę na rozwój, szansę na znalezienie lepszej pracy, może lepiej płatnej pracy, może pracy, w której poznasz ludzi, którzy będą Cię szanować, którzy przyczynią się do Twojego rozwoju. A może w ogóle dojdziesz do wniosku, że nie chcesz w tym momencie szukać pracy, może dojdziesz do wniosku, że chcesz się zająć tym, co Cię naprawdę pasjonuje, co Cię naprawdę spełnia i sam stworzysz swoją nową pracę. Ta sama sytuacja, możesz na nią spojrzeć z różnej strony. Żeby zobrazować Wam to na jeszcze innym przykładzie, załóżmy, że chcesz się poprawić w obszarze relacji damsko-męskich. Załóżmy, że gdzieś tam w tym obszarze nie wychodziło Ci przez ostatnie lata. Możesz się skupiać na tym, że przez ostatnie lata nie wychodziło Ci z kobietami. Możesz się skupiać na tym, że 10 ostatnich kobiet, z którymi byłeś na randce, nie odezwało się już do Ciebie później albo nie odbierało telefonu. Możesz się skupiać na tym, że 5 ostatnich facetów, z którymi się spotykałaś, było kompletnymi dupkami. Możesz się skupiać na tym, że nie masz szczęścia w kontekście tego obszaru życia. Albo z drugiej strony możesz spojrzeć na to jako na szansę. Możesz spojrzeć na to jako na szansę na to, aby poznać bardziej dopasowaną osobę, na to, aby rozwinąć się w tym obszarze życia, a jeżeli będziesz się rozwijać w jakimkolwiek obszarze, to będzie Ci dawać spełnienie, to będzie Ci dawać szczęście i satysfakcję, więc jeżeli jest jakiś obszar w Twoim życiu, w którym w tym momencie nie jesteś tam, gdzie chciałbyś być, bądź gdzie chciałabyś być, spróbuj spojrzeć na to z pozytywnej strony, spróbuj spojrzeć na to w taki sposób, że ta przestrzeń do rozwoju, którą masz w tym obszarze, spowoduje, że będziesz czuł szczęście i spełnienie w momencie, kiedy będziesz się w tym obszarze poprawiał. Także pierwsza rzecz, moi drodzy, to jest właśnie to, że mamy realny wpływ na to, jak postrzegamy sytuacje, które pojawiają się w naszym życiu. Druga rzecz, na którą macie wpływ tu i teraz, to są wasze decyzje.
Słuchajcie, wiele lat temu bardzo mi nie wychodziło w obszarze relacji z kobietami. Były w moim życiu różne dziewczyny, ale nie potrafiłem tego zmaterializować, nie potrafiłem przekuć tych relacji w coś więcej i często stawałem się dla tych kobiet dobrym kumplem, często stawałem się dla tych kobiet takim neutralnym gościem, z którym jedyne co chciałem mieć wspólnego to ewentualnie krótka pogadanka przy kawie. I na pewnym etapie życia obiecałem sobie, że będę nad tym pracował, że zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby się przełamać i aby być w stanie stworzyć coś z tymi kobietami. I wiecie, co jest ciekawe? Po kilku latach faktycznie przełamałem się, zaczęło się w moim życiu pojawiać naprawdę sporo ciekawych dziewczyn, ale zrozumiałem, że wiele z tych kobiet to są osoby, którymi w jakimś stopniu nie byłem zainteresowany i zdałem sobie wtedy sprawę, że obiecałem sobie wtedy, że wejdę w związek dopiero z kobietą, która spowoduje, że kiedy na nią patrzę, czuję te motyle w brzuchu, która spowoduje, że kiedy na nią patrzę, czuję ten ciepły dreszcz, który przez ciebie przechodzi, kiedy patrzysz na kogoś, kto ci się bardzo podoba. Podjąłem świadomą decyzję, że wejdę w związek dopiero z osobą, w której się prawdziwie zakocham. I mimo tego, że po moim pierwszym rozstaniu byłem przez kilka lat sam, faktycznie po kilku latach tak się stało. Więc to, do czego chcę Was zachęcić, to jest to, abyście zwrócili uwagę właśnie na te decyzje, które podejmujecie. Jeżeli chcesz zamieszkać za granicą, jeżeli całe życie mieszkasz w Polsce i masz takie ukryte marzenie, aby zamieszkać za granicą, nie mówię Ci, że musisz jutro złożyć wypowiedzenie, nie mówię Ci, że musisz wyjechać za tydzień, czy nawet za miesiąc, bo spójrzmy prawdzie w oczy, czasami są pewne kwestie, które musimy dopiąć w naszym życiu, czasami są pewne tematy, które w jakimś stopniu nas powstrzymują przed tak poważną decyzją jak wyjazd za granicę, ale jeżeli czujesz, że jeżeli nie wyjedziesz za granicę do jakiegoś czasu w twoim życiu, jeżeli czujesz, że będziesz miał do siebie pretensje, że będziesz miała do siebie pretensje na starość, że tego nie zrobiłeś, podejmij dzisiaj decyzję, że wyjedziesz za granicę. Podejmij dzisiaj tą decyzję. Słuchajcie, jeszcze jeden przykład, który mogę Wam przytoczyć z mojego własnego życia. To jest przykład, który dotyczy YouTube'a. Ten kanał, który w tym momencie prowadzę, zacząłem nagrywać na niego filmy w styczniu tego roku, czyli de facto 4 miesiące temu. Decyzję o tym, że będę nagrywał filmy na te tematy, podjąłem znacznie wcześniej. Kilka lat temu, kiedy podjąłem tę decyzję, nie byłem jeszcze gotowy na to, aby nagrywać filmy na niektóre tematy, które tutaj poruszam.
Musiałem najpierw przepracować pewne rzeczy ze sobą, musiałem popracować nad sobą i rozwinąć się w pewnych obszarach, ale decyzję podjąłem znacznie wcześniej. Więc jeżeli jest jakiś obszar w Twoim życiu, który chcesz zmienić, podejmij świadomą decyzję tu i teraz. I wreszcie trzeci obszar, na który macie wpływ tu i teraz, to są Wasze działania. To jest to, gdzie dedykujecie swoją energię. To jest to, na co przeznaczacie czas, który macie do swojej dyspozycji. Czy przeznaczacie go na rzeczy, które zbliżają Was do realizacji Waszych celi? Czy poświęcacie go na rzeczy, które pomagają Wam w realizacji Waszych marzeń? Czy może po pracy siadacie na kanapie, odpalacie joya, odpalacie piwko i oglądacie seriale cały wieczór? <laughs> Ja nie mówię, że jest coś złego w odpaleniu jointa, odpaleniu piwka i oglądaniu seriali. Nie odbierzcie mi źle. Ja też wielokrotnie to robiłem i powiem Wam więcej. Nieraz to jeszcze zrobię. Natomiast jeżeli macie jakieś cele w życiu, jeżeli macie plany, jeżeli macie marzenia, to ten czas, który macie, wykorzystajcie na coś, co przyniesie Wam satysfakcję. Wykorzystajcie go na coś, co przybliży Was do tych celi, co przybliży Was do tego, co chcecie osiągnąć w tym życiu. Także trzecia rzecz, moi drodzy, na którą macie wpływ tu i teraz, to jest to, na co poświęcacie swój czas i Wasze działania. Moi drodzy, to jest ważny odcinek dla mnie, dlatego że w swoim życiu przechodziłem przez wiele trudnych i wymagających sytuacji. Być może nie przechodziłem przez jakieś bardzo traumatyczne sytuacje, jak na przykład śmierć bliskiej osoby, odpukać. Natomiast przechodziłem przez wiele trudnych sytuacji, przechodziłem przez wiele problemów zdrowotnych, przeszedłem przez poważny wypadek, przechodziłem przez zwolnienie z pracy po kilku latach, praktycznie z dnia na dzień, przechodziłem przez ciężkie rozstanie po kilku latach związku, przechodziłem przez poważne uzależnienie od pornografii, przez wiele innych rzeczy, które były dla mnie trudne, więc wiem, co to znaczy czuć ból i cierpienie. Wiem, co to znaczy czuć tą frustrację związaną z tym, że chcesz być w innym miejscu w kontekście jakiegoś konkretnego obszaru. I to, co mi pomaga radzić sobie z takimi sytuacjami, to jest właśnie, moi drodzy, skupianie się na tym, na co macie realny wpływ. To jest właśnie skupianie się na tym, na co mam realny wpływ, czyli właśnie na tym, jak postrzegam tę sytuację, jakie decyzje podejmuję i wreszcie gdzie kieruję swoją energię, gdzie kieruję te swoje działania. Także, moi drodzy, zachęcam Was do tego, abyście w kontekście takich trudnych i wymagających sytuacji, abyście zwrócili uwagę na to, jak postrzegacie tę sytuację, czy staracie się wynieść z niej pozytywy, czy skupiacie się na tych rzeczach, na które może nie do końca macie wpływ. Zachęcam Was do tego, abyście właśnie w obliczu takich sytuacji spróbowali zauważyć pozytywne aspekty, no i przede wszystkim, abyście zaczęli działać w tym obszarze, który jest dla Was istotny, abyście zaczęli poświęcać Wasz wolny czas, Waszą energię właśnie w kierunku tego, aby przybliżyć się w kierunku tych celi, które sobie wyznaczacie, abyście zbliżyli się do tych marzeń, które są dla Was istotne. No i w efekcie będzie to wpływać pozytywnie na Wasze szczęście, na Wasze spełnienie i na poziom takiej ogólnej satysfakcji z Waszego życia. Moi drodzy, to tyle, co chciałem Wam dzisiaj przekazać. Jeżeli ten film był dla Was wartościowy, napiszcie komentarz pod filmem. Możecie przesłać ten odcinek również jakiejś Waszej znajomej osobie. Być może ten film będzie w stanie komuś pomóc. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, jeżeli macie jakieś wątpliwości albo chcielibyście, abym coś dodał, to tak samo możecie napisać komentarz pod filmem. Możecie do mnie również wysłać prywatną wiadomość, jeżeli macie jakiś konkretny temat, który chcielibyście poruszyć. No i tyle z mojej strony. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, życzę Wam udanego dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.